Wszystko, co nas otacza, złożone jest z atomów, a atomy z protonów, z neutronów i z elektronów. Elektrony mają ładunek ujemny, protony dodatni, a neutrony w ogóle nie mają ładunku elektrycznego. Czy myślicie, że ładunki dodatnie od ujemnych da się rozdzielić? Tak, da się to zrobić, ale wymaga to siły. Ładunki z różnych rodzin, czyli plusy i minusy, bardzo się lubią i dlatego się przyciągają. Ładunki z tej samej rodziny, dwa plusy albo dwa minusy, nie lubią się i się odpychają. Ale dość gadania. Spróbujmy. W generatorze Van de Graaffa poruszająca się taśma rozdziela ładunki. Te ujemne wędrują do ziemi, a dodatnie są zgromadzone tutaj. Gdy do tego sitka przykleimy paski bibuły, te zaczną się od siebie oddalać. Wiecie, dlaczego tak się dzieje? W paskach jest za dużo ładunków dodatnich, a ładunki dodatnie nie lubią się ze sobą i się oddalają. To z powodu tego oddalania naelektryzowane włosy bardzo trudno uczesać. Włosy elektryzują się na przykład w czasie zdejmowania przez głowę swetra. Sami też możecie elektryzować przedmioty, na przykład pocierając polarem albo flanelą powierzchnię napompowanego balonika. Ładunki potrafi rozdzielać także maszyna elektrostatyczna. Rozdziela je i gromadzi tutaj. Gdy ładunków jest za dużo, te wyciekają. Minusy przeskakują tam, gdzie jest nadmiar plusów. Wiecie, dlaczego tak się dzieje? Ładunki o różnych znakach bardzo się lubią i się do siebie przyciągają. Nadmiar ładunków ujemnych jest też u dołu chmury. Pod chmurą Ziemia jest naładowana dodatnio. Piorun to nic innego niż ładunki ujemne przeskakujące do miejsca, gdzie są plusy.